Po zdanym tylko przez panią Kalatę, czyli człowieka spoza układu, egzaminu pisemnego na prezesa ZUS, przed ustnym, komentarze w internecie były mniej więcej takie: ciekawe, jaki sposób znajdą, żeby nie została prezesem. Bo wiadomo było, że znajdą. No i znaleźli. Podobno brakło jej podstawowej wiedzy o ZUS. Nie wiedziała na przykład pani Kalata, jak nazywają się dwaj wiceprezesi ZUS. No, ja też nie wiem. Nawet nie chciało mi się, powiem wam, sprawdzać, ale wiem, jak się powinni nazywać. Jerzy Zwolniony i Kazimierz Wysiudany. Problem polega na tym, że jakaś ambitna oferma ułożyła za trudne pytania i nie przeszedł ten, kto miał przejść i zostać. Tak. Jak zrobią następny konkurs, to pytania będą łatwiejsze, żeby ten swój mógł zaliczyć, nie? Pytania typu pokoloruj logo ZUS, nie? Co oznacza skrót ZUS, czy jak robi koń, prawda? Takie tam. No, na tym tajnym ustnym odpowiedni kandydat wykaże się znajomością, a w zasadzie znajomościami i będzie, bo słuchajcie, no nie może być tak, że ktoś z ulicy zostaje prezesem państwowego urzędu. No nie może być też tak, że konkursy na wysokie i dobrze płatne stanowiska państwowe są uczciwe. No bo to doprowadziłoby do tego, że stanowiska zajmowaliby wbrew tradycji ludzie kompetentni i chroń Boże samodzielni, nie? A nie zasłużeni towarzysze, którzy może nie do końca się znają na tym, co mają robić, ale za to znają premiera, są swoi albo kogoś znają. No. Ludzie, słuchajcie, taki apel mam, nie rozpieprzajmy systemu, co? <laughs>